Witamy wszystkich hodowców z hodowli Zbyszka Michewicza z oddziału Rypin.
Witamy wszystkich hodowców i hodowczynie.
Supermistrz Okręgu Włocławek, supermistrz regionu pierwszego Łódź 2025. Poprosiłem Zbyszka, żeby przygotował gołębia na aukcję świąteczną jako wizytówkę swojej hodowli. Nie mogło być inaczej, zaczniemy od numeru. Zbyszek później nam opowie.
Tutaj jest gołąbek na słowackiej obrączce, bo były problemy z obrączkami. Tutaj już Radziu przejedzie. Słowacka, 9, oczywiście 25 rok, 95 to jest numer gołąbka. A tutaj jeśli chodzi o oddział, to 0, 1, 10 i 1 na końcu.
Tak jest. Opowiadaj, Zbyszek.
No co, Radziu, sam dobrze, dobrze wiesz, że w tym momencie najlepszym gołąbkiem u mnie no to jest 2406. Samica, trzeci rok pewnie myślę, że powinna raczej pojechać też do Katowic. Zajmowała tutaj 15. lokatę w Polsce, 20. lokatę w Polsce, wszystko w kategorii C, choć miała bardzo zawsze fajne wyjściówki, 3 konkursy, to zawsze jej zbrakło niekiedy jednego zarąbistego, na przykład tak, żeby maraton tak naprawdę zamknąć, żeby była gdzieś tam w trójce czy w piątce chociaż w Polsce, nie?
Wiele razy pomagała też w drużynach mistrzowskich twoich.
Tak, no bo przecież, no nie oszukujmy się, to ona w swojej karierze, mama tego gołąbka, no to na przykład zdobyła takie konkursy jak jedynka, jedynka, dwójka, dwójka, szóstka, siódemka, ósemka, piętnastka, siedemnastka, dwudziestka, 22, 26, 29, 30, 31, 45, 53, 56, 70, no i oczywiście dalej, dalej.
I brakło powietrza, nie?
Tak, i jeszcze tutaj co omyliłem, a teraz przed chwilą co znaleźliśmy, jeszcze też miała czwarty konkurs z lotu.
<laughs> No, ja może tu wspomnę, bo my te konkursy tak na szybko wypisaliśmy, te, które udało nam się znaleźć.
Na szybko, które właśnie udało nam się kolwiek znaleźć. No samiczka moim zdaniem no fenomenalna, bo
W drużynie 15 miejsce w kategorii B, maraton, przepraszam.
w Polsce, tak, maraton w tamtym roku też była, no i ona zawsze kolwiek no, pomagała we wszystkim, nie?
Ona też była.
Bo to nie tylko, że latała na 500 czy maratonach, najlepsze kolwiek konkursy miała, tylko to był gołąb, który miał tam po 10, 9, 11 konkursów i to, a jak już przyszły takie ciężejsze loty lub maratony, takie 820 czy tam 790, jak lataliśmy do tej pory, no to czołowe konkursy były, bo to jako dwulatka, no to już wtedy miała właśnie, wygrała maraton 830 kilometrów, jako tak, ostatni lot, no i
Ona jako dwulatka też. Ostatni lot sezonu.
No dopomogła mi tyle, że wygrała i ja wtedy zdobyłem pierwszy raz mistrza oddziału. I wtedy akurat na tym ostatnim locie właśnie wskoczyłem na mistrza oddziału.
Dokładnie.
Może zaprezentujemy troszeczkę tego gołąbka. Gołąbek naprawdę bardzo jest inteligentny.
W ogóle pięknie zbudowany. No naprawdę Zbyszek, ten gołąbek prezentuje się rewelacyjnie. Pokażemy, jak on wygląda. Wiadomo, że kamera tego w 100% nie odda, plecy i tak dalej. Skrzydło. Pokażmy jeszcze, Zbyszek, skrzydło.
Skrzydełko ma, zobacz, mama ma przebłysk taki właśnie na tych piórkach, nie? Że takie jak szpakowate wychodzi.
Szpakowate.
I ona też ma to właśnie w mamę swoją, nie? Ogólnie gołąbki właśnie z tej rasy to praktycznie wszystkie tak posiadają, ale to jest bardzo dobra oznaka. Tego drugie skrzydełko pokażemy.
Jeszcze sobie ją za chwilę. Teraz możemy, Zbyszek, żeby kończąc temat mamy, pokażemy sobie te karty, które tutaj wziąłeś. To są jej karty z wystaw ogólnopolskich.
Tak, z wystaw.
15. nagroda Sport C, 20. nagroda Sport C, rok wcześniej. Tutaj wiadomo, są też konkursy z list rejonowych przy obsadzie 7300, 6,5, 6300
No i loty okręgowe, nie?
i loty okręgowe. Widać zresztą 828 km, 792.
Ona najlepiej się czuła na takichkolwiek lotach. Teraz może troszeczkę coś pokażemy. Zdobycze tej 2406.
Kilka pucharów tutaj udało nam się szybko wyłapać.
Kilka pucharów, które wyłapaliśmy tutaj z tych wszystkich właśnie pucharów. Tam jeszcze pewnie by kupę medali znalazł na nią, jakby troszkę dłużej poświęcił czasu.
O. Trzeci lotnik na daleki dystans też w okręgu Włocławek.
No ma w swojej karierze ma naprawdę zdobyte, myślę, że bardzo, bardzo dużo, nie?
Tutaj też takie dwa dyplomy od niej są, a raczej dwa medale z poszczególnych lotów. I tak jak powiedzieliśmy, Zbyszek, na tym temacie temat 2406 sobie zakończymy. Ona była w parze z...
Samcem 12355 to jest samczyk dwuletni, który w tym roku zaprezentował się u mnie na gołębniku naprawdę bardzo fajnie, dlatego zaraz po lotach połączyłem te gołąbki razem ze sobą. On już miał tak, pierwszy konkurs 300, Szósty konkurs z 500 i z maratonu tego ostatniego bardzo ciężkiego miał 9. konkurs na oddział. Więc on też pochodzi z bardzo fajnych gołąbków, bo ojcem tego gołąbka jest brat olimpijki od Stanisława Skuki w kategorii C, a 2406 też przeważnie była wszędzie w C wystawiana lub takie konkursy zdobywała na maratonach. Więc mówię, trzeba takie gołąbki łączyć ze sobą bardziej na tak, troszkę na taki dalszy dystans. Ze strony tutaj babci tegokolwiek gołąbka, jeśli chodzi o mamę tego 12355, to mam ją w prezencie od Stasia Jałowieckiego. To był gołąb u niego przelotowany, która na młode też miała jedynkę na oddział. Więc to widać, że to tak jak już rodzinowo by szło przekazywanie, wygrywanie jakiegoś tamkolwiek lotu, nie? Mało tego, no to tej babci, no to ojcem, no to znowu jest u Stasia Jałowieckiego ten Amerykanin taki na białym ogonie kupiony na ludzkim geście. A to też nie jest jakiś tam przypadek, no bo u Stasia Jałowieckiego, jak ktoś tam w razie śledził cokolwiek wyniki, to wie, że Stasiu dwa razy z rzędu miał czwartego, dwa lub trzy nawet rzędu miał czwartego lotnika w Polsce na młode i to właśnie wywodziło się z tego Amerykanina. Więc tam mówię, są, zresztą Radziu pokazywałem Ci rodowód tego gołąbka, więc tam jest wszystko dokładnie, znaczy opisane.
Opisane. Załączymy do aukcji, rodowód będzie ksero dodane. Zbyszek, ja Tobie dziękuję, że takiego gołębia przekazałeś.
Bardzo inteligentny, fajny.
Pięknie się prezentuje, bardzo spokojny gołąb.
I prawdopodobnie to będzie samiczka.
W ręce, no jeśli ktoś nabędzie, to na pewno ani ja, ani ty się nie powstydzimy.
Jeszcze raz może.
Jeszcze raz wielkie,
No myślę, że nie. I zapraszam do licytacji.
wielkie dzięki, Zbyszek. Pozdrawiamy wszystkich hodowców, zapraszamy na aukcję świąteczną. Dobry lot.
Dobry lot. Dziękuję.